Dzień dobry, dobry wieczór. Cześć wariaty, wielebny się kłania, akwarysta niedzielny. 800, miesięcznica, czyli update'cik po miesiącu. Jak to ktoś napisał w komentarzu pod moim shortem, żona się bardzo dobrze opiekuje swoim akwarium. No, naszym akwarium, naszym akwarium. Akwarium ma już rok, równy rok, skończony, więc <clears throat> można coś powiedzieć <clears throat> więcej o nim, ale no, nie uniknąłem baboli, zaniedbań i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim krasnorosty, które wiecie, że ja uwielbiam, no ale wszystko ma swoje jakieś tam granice. Będzie o nich też, będzie o filtrze odwróconej osmozy, jak wykończyć filtr w rok, membranę oczywiście, jak wykończyć w rok, no i parę jeszcze, a o oświetleniu troszeczkę jeszcze będzie i no i tak ogólnie, co tam się dzieje. Zbiornik generalnie, tak jak mówiłem kiedyś tam na live'ie, czy w jakimś którymś z moich filmów, no, można powiedzieć, że jest bardzo mało obsługowy. No, podmiana wody raz na 2 tygodnie teraz. Żona nie podmienia wodę, zresztą zobaczycie dlaczego później. Generalnie tylko dolewanie, kurde, mineralizacja wody, bo tutaj leci samo RO, mineralizacja wody, dolanie trochę nawozów i karmienie ryb i nic więcej. Fajnie to wygląda, mi się takie zarośla i taki busz, znaczy busz, no może busz roślin to tutaj nie jest, ale taki wiecie, taki dziki, dziki, niepoukładany aranż, no dla mnie jest ok. Rośliny nad wodą oczywiście zapierniczają jak głupie, zasłaniają światło. Tak jest, tak było przed przycinką, można powiedzieć. Widzicie, te liście wychodzą na obie strony akwarium, więc można powiedzieć, że i z przodu, i z tyłu zasłaniają światło. No, samo pchnięcie ich i same jakieś tam układanie tych, próba układania tych liści, no raczej nie pomaga. No dobra, ale co z tym filtrem odwróconej osmozy? Filtr został założony razem z akwarium, podłączony, czyli działa równy rok. No już pewnie wiecie, pierwszy babol. Rok czasu nie były wymieniane filtry. Rok czasu nie były wymieniane filtry, tak wyglądał, ten jeden jest przezroczysty tylko, ale uwierzcie mi, że jak ja to otworzyłem, kurde, no bagno. Nie tyle bagno takie, wiecie, jakiegoś syfu, piasku czy czegoś tam, ale No, normalny biofilm, no, normalnie tam się swoje życie, kurwa, <laughs> zalęgło. No, wyszło to kiedyś na live'ie u Mokrych Łapsk zaczęła się dyskusja właśnie o filtrach odwróconej osmozy, jak i tam przewodność i tak dalej, i tak dalej. No to ja chciałem zmierzyć u siebie. O, tutaj nabrałem troszeczkę do szklaneczki i powiem wam, o, mój babol, no, moja wina i tyle, no kurde, zapominalstwo, lenistwo, kurde, i takie liczenie na to, że to jakoś tam będzie, tu dużych podmian nie ma, tej wody dużo nie leci, kurwa. Tak, no nieprawda, no jednak tej wody, kurna, paruje z tego akwarium dosyć duża ilość, sporo jej się dolewa i ten filtr jednak przerabia tam, można powiedzieć, w ciągu roku tysiące litrów tej wody. No, byłem w szoku, kurde, widzicie, do szklanki TDS, Chińczyk, bo Chińczyk, ale jakiś tam jest. Zobaczcie, 120, kurwa, ppm-ów przewodności. No, aż nie wierzyłem, myślałem, że się zepsuł, kurde, ten. Mówię, dobra, wyłączę, przełączę na mikrosiemensy, może, kurna, coś tam się ten poprawi, no bo to aż nie jest niemożliwe. Tak, no, na mikrosiemensach 240, 240, tam 2, czy tam 4 nawet, to już nie stanowi wielkiej różnicy. No, nie wierzyłem własnym oczom, kurna. Nie wierzyłem własnym oczom, jak można wykończyć membrany od takiego filtra, kurde, nie wymieniając filtrów tych wstępnych, tak? Miałem wodę destylowaną taką do akumulatorów, więc nalałem do szklanki, no proszę, 6 mikrosiemensów. No, czyli miernik jak Chińczyk, bo Chińczyk, ale jednak coś tam pokazuje, mimo to, że może nawet tam ma granicę błędu, nie wiem, paru tych mikrosiemensów, no, ale 222, a 6, no to jest różnica. Dobra, no ale wymieniłem te filtry, kurde, wyczyściłem, mówię, jak otworzyłem to, zobaczyłem to szambo tam w tym środku, no wymyłem te prefiltry. Tam jest 5 mikronów, 1 mikron węglowy taki zwykły i węglowy z coconut, kurna, no z włókien kokosowych. Czyli 4 filtry. 4 filtry przed membranami. 68 mikrosiemensów, no dobra, no do mojego bagienka to nie jest jeszcze tragedia, no ale membrany są do wymiany. Tak jak mówiłem, podmiany są co 2 tygodnie i teraz zobaczcie dlaczego. No, No nie ma sensu, po prostu nie ma sensu, tutaj nic nie pyli, nie ma nawet nalotu takiego, tego wiecie, takiego filmu, biofilmu, który by trzeba było wycierać po 2 tygodniach. Rękę specjalnie tutaj Wam przyłożyłem, żeby pokazać, że tutaj no nie ma co nawet przetrzeć. No, troszkę tam na bocznych szybach, ale to żona mówi, że ona tam nie wyciera tych bocznych szyb, tylko tutaj przednią. Zakupiłem Prodibio, te ampułki z bakteriami. I już Wam mówię dlaczego. A to w związku z tymi gośćmi w moim akwarium. Sprawa się rozwiązała według mnie. Ja będę próbował z tym walczyć, z tymi krasnorostami, no bo ja lubię krasnorosty, no ale wiecie, no nie do przesady, tak? No te anubiasy przecież rosną fajnie, tylko że one po prostu wolniej rosną niż te krasnorosty, no i niestety nie mają szansy się przebić. Co wypuści nowego liścia, to potem za tydzień już jest ten liść obrośnięty krasnorostem i wygląda to tak, jak wygląda, nie? W szorcie Wam pokazywałem, że spada mi pH, no i powiem Wam, że jestem w domu, no. Spada mi pH, nawet do 5,2 potrafi spaść. Organiki jest tak dużo w tym zbiorniku, że po prostu no, te garbniki, te kwasy fluwowe, czy jak one się tam nazywają, czy ten, no tak zbijają mi pH. No a to jest związane z ilością użytych korzeni w tym zbiorniku. No tam jest, nie wiem, 70 kilo na sucho, czy tam 60 kilo na sucho korzeni wrzuconych. No to wiecie, to jest potężna ilość. Nie dam rady pozbyć się tych garbników bez, nie wiem, 50-60% podmian. Jak widzicie, zmierzyłem aż sobie twardość wody. No niestety nie mam testu na KH, no ale jak wiecie, ja bishrimpem mineralizuję wodę, więc tam KH jest w granicach 1, 1,5, więc no nie pamiętam dokładnie, bo zaraz będziecie się czepiać, że powinienem wiedzieć, ale nie pamiętam. GH jest 7, więc no. Ech, organika plus kurna, plus miękka woda, mało, niskie KH, skutkuje tym, że pH utrzymuje się w granicach 5,3, 5,4. Rośliny nadwodne wyciąłem około 10, może 12 liści takich, wiecie, tych, które najbardziej zachodziły na przód zbiornika. Tu dosadziłem z Ikei jakieś bambusy czy coś tam, kurna, na środeczek, bo niestety ta kalatea się nie przyjęła. Chyba mi zmarzła, tak jak mi Przemo P mówił. Chyba zmarzła mi po drodze w samochodzie, jak ją wiozłem z Ikei, bo też zakupiłem w Ikei oczywiście. No ale to myślę, że teraz będzie ok. Tutaj podciąłem te liście, o, jak widać już od razu jest więcej światełka z przodu, bo ta Staurogena repens czy ta Blyxa, no one po prostu stoją w miejscu, tak jak były wsadzone, <laughs> tak są cały czas, kurna. Może teraz coś tam odbije. No generalnie, kurde, no mówię, no zbiornik okej, podoba mi się, kurczę, no ale jednak no nie mogę dać mu zarosnąć tymi krasnorostami, bo zarośnie cały, zarośnie cały, kurde. Mam nadzieję, że te bakterie Prodibio mi troszkę w tym pomogą. Rybostan ma się świetnie, kakadu znowu mają małe. Żona mówi, że tak co 2 tygodnie widzi, że tam kurna kotłują się. I ten, no co ja przyjeżdżam, miesiąc temu też wam wrzucałem filmik, że kakadu mają małe. Herosy podrosły, bardzo fajnie podrosły, kurna, już mają powiedzmy te swoje 50-60% docelowej wielkości. Piękne ryby się robią. Piękne rybole, kurna. Czekam, aż się całkowicie, całkowicie wybarwią i znaczy przede wszystkim dorosną, będą miały te swoje wymiary, te około tam tych 20 centymetrów, więc też będą robiły inne wrażenie, ale te centki, te paski. Dokupiłem 4 zbrojniki, żeby tam trochę te korzenie, kurde, może podgryzały. L340 od Aquapasji, od Artura, tutaj od nas ze Szczecina. Bardzo ładne, bardzo ładne zbrojniczki. Odczyściłem trochę te krasnale, trochę odkryłem tych anubiasów, żeby chociaż miały z 2-3 liście do światła, kurna, żeby to nie było ten, no ale to wiecie, to nie jest, ja nie jestem w stanie wyczyścić tych wszystkich krasnorostów tutaj. A, odbijam się w szybie, macham do was. Nie, to jest po prostu niemożliwe wyczyszczenie tego, to bym musiał wyciągać te korzenie, no restart bym musiał robić tego akwarium, no ale restart 800 to jest. Krewecie też, kurna, te co nie wyszły ze zbiornika, to porosły takie konie, kurcze. Ja mówię, ja za robalami za bardzo nie przepadam, ale jednak coś cieszy, jeżeli coś ci urośnie, coś żyje, no to cieszy. <laughs> Cieszy widok po prostu zwierzaka, który się dobrze czuje. No mówię, no warunki w akwarium dla ryb, dla zwierząt są ok, no nie bardzo dla roślin.
Założyłem światełko, jedno, nie, dwa nie są wcale potrzebne, ale zrezygnowałem z tego ściemniacza, który miałem przedtem, mimo to, że on był lepszy, no ale zmienialiśmy kontakty, wiecie, na te takie dotykowe i zmieniłem na rzecz Tuya. Tuya ma też w swojej ofercie ściemniacz, ale tam niestety już nie ma tej płynnej takiej rozjaśniania i ściemniania, tak jak w poprzednim tym było 25 minut na rozjaśnienie i ściemnienie, możliwość ustawienia płynne, tak tutaj muszę skokowo się ustawia, nie? Że ustawiam sobie na przykład tam, że zapala się na 10%, potem rozświetla się na 20%, potem znowu potem po pół godzinie czy tam 15 minutach na 50% i potem na 100% i to, no, taki jest symulacja wschodu i zachodu słońca, taka no trochę w gorszej wersji. No ale można to no, można zrobić tych symulacji co 1 czy 2%, ale no to jest bez sensu. To naprawdę nie ma jakiegoś tam wielkiego wpływu na to. No, nie. Zbiorniczek po podmianie, no troszeczkę z tym nowym oświetleniem, no rozjaśnił się troszeczkę. Mówię, pchnąłem te rośliny, te nadwodne, bardziej na tylną szybę, na ścianę. Wyciąłem tych liści, gdy mówię tam ponad 10, czy tam 12, czy 13, już teraz nie pamiętam. No już nie nagrywałem tego wszystkiego, bo i tak film będzie pewnie trwał około 20 minut. A co mam pokazywać, jak wycinam liścia od skrzydło kwiatu, kurna, ucinam po prostu przy dupie i tyle. Rybole tak, mimo to, że ich jest tutaj no, dosyć sporo, teraz nie dokupywałem jakichś tam znowu jakiejś tam ilości, kurna, nie wiem, 50 czy 60 sztuk, ale no to co jest, to no, widzicie, jak jest żarełko, to się wszystko pokazuje i się robi gęsto. A tak to się, kurna, <laughs> wszystko pochowane po tych korzeniach. Chociaż no czasami fajnie zbijają się w ławiczkę na przykład drobnoustki, co zaraz zobaczycie. A między bajki sobie można włożyć, kurna, to, że kirysy tam w dużej ilości pływają w grupie. One pływają w grupie, kiedy czują się zagrożone albo kiedy, kurna, nie mają gdzie się schować, czy ten. No, a widzicie, tak jak i możecie sobie tutaj zobaczyć, o, jeden kirys, tutaj, ich jest tutaj 60 sztuk, tych kirysów. Jeden sobie pływa tu, jeden tam, jeden gdzieś tam dalej, kurna, gdzieś tam 3 w jednym kącie, 5 w drugim kącie, 10, kurna, gdzieś pod korzeniem sobie siedzi. I tak sobie, tak, to są pandy, kurna, czyli niby te takie, jedne z bardziej ławicowych kirysów, tak?
U Artura, mówię, w Aquapasji zobaczyłem moje ukochane Melini, kurna, ale to już następnym razem chyba jak przyjadę, to od niego kupię, zadzwonię do niego, czy jeszcze ma, kurczę, bo no, mam sentyment do tych Melini, kurna, bardzo ładne kirysy. No, został mi tutaj chyba jeden czy dwa. To też nie jestem pewny, czy to były Melini, ale no, te Melini, kurde, no, wiecie, człowiek ma ciągotki czasami <laughs> do pewnych ryb czy pewnych zwierząt, kurczę, i tyle. No, tak samo jak do tych pristelek, kurczę, też z dawnych lat. A mówiłem, no, heroski, kurczę, ten notatus, no, zaczynają już bardzo ładnie wyglądać na tym tle tych korzeni. Jak one gdzieś tam w ciemności wpływają, wiecie, w jakiś tam słup światła, no to no, mi się to podoba. Kurde, nie? Może nie każdemu się to podobać, ale no, wygląda to bardzo, bardzo naturalnie. To jest teraz ten ciemniejsza strona tego mojego akwarium, czyli widać, że jest o wiele, wiele, wiele jaśniej po ciemnej stronie. Co tu mogę wam jeszcze więcej powiedzieć? No, nic wielkiego. No, zbiornik po mojej podmianie, po takich moich porządkach, no, prezentuje się tak z daleka. No. Znaczy, z bliska jednak to światło jest dosyć ostre i jak widzicie dalej są odbicia. A mam jeszcze pewien pomysł, kurde, bo tu mam możliwość trochę z tym światłem pomanewrowania, ale to następnym razem. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Hej.